Macie AirPods i iPhone'a z iOS dwadzieścia sześć i jeśli tak, to musicie znać te nowości, a mianowicie z jednej strony można teraz włączyć sobie funkcję, dzięki której będziecie mogli zasnąć w tych słuchawkach, a AirPodsy same to wykryją i zapauzują wideo, podcast czy muzykę, której właśnie słuchaliście. Idealne do snu. Z drugiej strony można też używać AirPodsów jako wyzwalacza do kamery. Kiedy macie połączone te słuchawki z waszym telefonem, to raz, że dźwięk teraz będzie nagrywał się bezpośrednio właśnie przez te mikrofony w słuchawkach na wideo wkręcone w waszym iPhone'em, to z drugiej strony możecie sobie właśnie pilotem od tych AirPodsów zapauzować lub wznowić właśnie takie wideo. Jeśli macie AirPodsy cztery, AirPodsy Pro dwa lub te najnowsze, to możecie teraz też nagrywać w jeszcze lepszej jakości, wręcz studyjnej, różnego rodzaju wywiady, podcasty. Wystarczy włączyć sobie funkcję wyciszania dźwięków właśnie z otoczenia. Wchodzicie teraz do auta, to przy połączonych AirPodsach ówcześnie z iPhone'em muzyka dalej będzie grać właśnie na tych słuchawkach, a nie przełączy się na system audio w waszym samochodzie. Warto też pamiętać o tym, że możecie mieć powiadomienia o ładowaniu, o konieczności w zasadzie ładowania właśnie tych AirPodsów. Jeszcze lepiej jest sygnalizowany status samego ładowania. Także jak widzicie, tych nowości jest naprawdę sporo. Jeśli chcecie z nich skorzystać, to pobierzcie sobie iOS dwadzieścia sześć na waszego iPhone'a, a później zupdate'ujcie same słuchawki.